Siemka, witam was w kolejnym filmiku. Jest dzisiaj ze mną Banana 1996.
Witajcie.
No, będziemy dzisiaj otwierać 5 saszetek z najnowszej edycji Ekstraklasy. Zobaczymy, co tam ciekawego się trafi. Jak wiecie, no, Banano, czy tak? Banano?
No raczej tak.
No dobrze, Banano na YouTube zyskuje coraz więcej widzów. Ma już ich teraz ile?
2,93.
O, no właśnie. Sporo, sporo. No i tak, dobra. Jaką mamy pierwszą kartę? Kuciak. Parajba. <clears throat> Uryga. Zbozień, Gwiazda i Starzyński. Wchodząca gwiazda. No kiepsko. Pierwsza saszetka nic specjalnego nie przyniosła. Jedziemy z kolejną. Zobaczymy, co tutaj będzie. W najbliższym czasie ja i Banano będziemy mieli jeszcze więcej tych saszetek, bo u Szalonego trochę zamówiliśmy, więc będzie ich jeszcze <clears throat> sporo na moim i na jego kanale. Też słabo, nic nie ma. Głowacki, Rymaniuk, Chmiel wchodząca gwiazda i Wrdojlak gwiazda. Słabo, słabo.
Żadnego dobrego.
No nie.
Żadnej dobrej karty.
Dwie. No niestety. Zobaczymy trzecią saszetkę. No nie wierzę. Nic. Kiepścizna teraz.
Już myślałem, że top mistrz mówi, ja nie wierzę, top mistrz.
Ta. <clears throat> Tosik, Sierbina, Brożek, Hołota, Dwali. Pominę może. Klizga.
Dwaliszwili?
Ta. Już po jednym filmiku miałem
Ale to...
<laughs>
Ja to
no to ten zawodnik akurat to dla mnie najtrudniejszy do wymówienia.
jak to nie
Teraz takiego faila walnąłem z nim.
tam.
No, o, mamy tutaj Danha, tak? Danha?
Ja?
Danch? Dobrze mówię?
Dobrze, bardzo ładnie.
No, Danch. Dancha, powtórkę chyba. Małkowski, Linetti, Pazdan, Piątek i Mielcarz.
Słabo.
To jest <clears throat> najlepszy wymawiacz zawodników. Uczcie się od niego. Może wam dawać korepetycje.
Nie no, bez przesady, ale dziękuję bardzo.
Tak, no. Za drobną sumę na pewno da wam korepetycję.
Tak, wiesz, daj spokój, proszę cię.
Dobra, mamy... I nic! Beznadziejnie, beznadziejnie.
Od ciebie to co innego, bo wiesz, od ciebie to jakaś drobna może suma.
Ta. Linetti, Pazdan, Szyndrowski, Boguski, Nowak, wchodząca i błąd, wchodząca. Dobra, podsumowując,
To już koniec?
No już koniec.
To stop.
Poszło. Podsumowując, trafiliśmy naręcze bazóweczek, makulatury, która już mi się w półce nie mieści. No jednego skromnego ulubieńca Dancha.
Ale co, nie możesz z tej?
Dobra, to tyle w tym filmiku.
Halo, Michał.
Do zobaczenia w kolejnych unboxingach. Na razie i siema. Był ze mną.
Mam 396.
No, pozdrawiam wszystkich. Na razie trzymajcie się.